Moi drodzy, dzień dobry, z tej strony Yeti. Dzisiaj jest ze mną Palionka. Cześć, Palionka.
Hejka, hejka Yeti, co tam u ciebie?
Wszystko jest w porządku, jednakże dalej nie znaleźliśmy chłopaków i to mnie martwi, że dalej ich nie mamy, bo kurde, nie ma tego głupka, zobacz.
No nie ma, nie ma, nie ma go tutaj, ale wiesz co, ja wpadłam na lepszy pomysł dzisiaj.
Jaki?
Dzisiaj nie możesz mi się sprzeciwić. Moje słowo jest ostateczne.
Co? Nie, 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 ej, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie będzie nic takiego, nie zrobię nic takiego, przecież to nie ma sensu.
Na pewno, na pewno.
Nie, czemu ty bijesz?
Ma sens, ma sens, ma sens, Yeti.
A jaki to ma sens, skoro... Nie, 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 to nie ma żadnego sensu, dlatego, że to nie ma sensu, bo kurde, przecież my współpracujemy, ja nie będę się ciebie słuchać. Jeżeli ktoś ma kogoś słuchać, to ty mnie będziesz słuchać, czemu ty mnie bijesz? Ej, Palionka, tobie odwaliło.
Co? Że ja cię mam słuchać? Nie, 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 nie.
Nie.
To.
Ała! Ała! Tobie odwaliło, Palionka, dzisiaj, naprawdę. O co ci chodzi?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Chodź tutaj, gdzie ty jesteś? O ty jeden.
No tu jestem, ale o co ci chodzi?
Słuchaj, słuchaj, Yeti.
No słucham, gdzie ty jesteś?
Dzisiaj nie możesz się mi sprzeciwić. Nie możesz, nie możesz mi się...
A gdzie ty jesteś?
Tutaj. Oj.
Ale ty mnie widzisz?
Nie, oj, bo mnie tutaj zacina.
Bo ja jestem przy fontannie.
A zaraz do ciebie przyjdę i ci idę rozkazywać.
A tam jesteś, nie będziesz mi rozkazywać, Palionka, nie możesz tak zrobić. I po co ty piszesz na czacie w ogóle?
No musiałam to zrobić, musiałam to zrobić.
A czemu ty bijesz? O co ci chodzi? Ty jesteś jakaś walnięta.
No bo co, walnięta, jak ty do mnie powiedziałeś?
Ale czemu? Ja nie rozumiem, czemu ty bijesz wszystko.
No bo tak, bo po prostu jestem zła, jestem mega, mega wkurzona. Chodź tu, chodź tutaj.
Dobra, Palionka, tobie naprawdę odwaliło, weź się ogarnij i...
Nie, nie, wchodzisz. Musisz mi, ja ci rozkazuję. Musisz mi się słuchać.
Co? Nie będę... No dobra, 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 ogarnij się.
Słuchasz się mnie. Do lawy, do lawy, do lawy wchodź.
Że co? Przecież my współpracujemy!
Wchodzisz do lawy, ale to jest współpraca, w której ja dominuję.
Ale wyrzucam to.
Daj mi to.
Bez sensu. To jest żenada, co ty robisz.
O, dobrze, haha.
Nie, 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 naprawdę, tragedia, co ty robisz, Palionka, ze mną.
A masz.
Tak nie powinno być.
A teraz z miecza dostajesz, teraz z miecza dostajesz.
No co z miecza dostajesz? Ale za co?
Aha.
Przecież ja ci nic złego nie robię, Palionka. O co ci chodzi? Ja już... Ej, bo nie będziemy razem współpracować.
Będziemy, będziemy, Yeti, co ty gadasz, że nie będziemy razem współpracować?
No nie będziemy, jak tak będziesz się zachowywać.
Jak to nie?
No, a co ty sobie myślisz?
No co ja sobie myślę? No nic sobie nie myślę, no. Co ty tutaj ten? Ja ci rozkazuję i ty masz mi się słuchać.
O, dobra, dobra, no będę.
Bijemy się, robimy walkę na miecze.
O nie, nie, no jestem.
Gotowy jesteś? Nie bijemy się. Ja będę cię, no ty dobra, już zaczynasz, taki dobry jesteś.
A ty jesteś nieśmiertelna!
Aha, No to chodź się bić, jak taki mądry jesteś. Zaczynam tutaj beze mnie, jako pierwszy, o ty chodź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Przecież ty jesteś nieśmiertelna, nie da się tobie nic zrobić.
Chodź tu, Yeti, chodź tu, chodź tu, no.
Zostaw mnie! Ej, ty jesteś palionka walnięta, naprawdę jesteś walnięta.
Nie, zostawiam cię. Co?
Jesteś... Nie, nie, jesteś super, super, co mam zrobić? Mam...
Kolejne zadanie, chodź.
Dobra. Jezus Maria, widzowie.
Zamień to na czerwone, ten domek na czerwony, bo ja już nie lubię różowego.
No dobra, to daj mi chociaż budulec.
Łap.
Jezus. I co ja mam tą łapką?
I szybko.
No ale przecież nie mam nożyc nawet, to jak szybko?
Dobra, to ja ci pomogę to rozwalać, a ty już stawiaj.
O tak, zrób to, no, tak będzie łatwiej. Jezus Maria, ale czemu tobie, ty chcesz wszystko na czerwono, a czemu na przykład nie na niebiesko?
No bo co, już ci coś nie pasuje? Dobra, to wskakujesz do lawy za karę, wskakujesz do lawy.
Nie no, nie, dobra, jest ładne, jest ładne, jest ładne, jest ładne. Serio.
Nie, to wiesz, ale to nie ma znaczenia, ty już mnie wkurzyłeś. Teraz do lawy wskakujesz.
Ale czym ja cię niby wkurzyłem? Patrz, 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 zrobiłem, zrobiłem.
Dobra, skocz ty dalej, wskakujesz do lawy. Nie, chodź tu, o.
Cyk, cyk i cyk. No widzisz? I zrobiłem.
Górę, a górę?
Ale góry nie mam tyle budulca, mam dwie wełny.
Trudno, ty daj na to zbuduj, dobra, pięknie. Dobra, ja wsadzam to do lawy, a ty wsadzasz siebie do lawy, już do lawy wskakujesz.
Dobra, i wezmę. Jezus, tam tu guzik, no. No ja nie chcę znowu do lawy.
Już do lawy, już, w tej chwili.
Przecież... Ale przecież to jest bez sensu, czemu ty w ogóle się tak zachowujesz? No i co, no i jestem, no i super. Już lepiej ci?
No, czy jest lepiej? No nie do końca, no nie jest lepiej, no ale niech będzie, w sumie może być tak ewentualnie.
Ta, to fajnie, że teraz nagle jest wszystko git. No co mam zrobić, no?
Nie, dalej, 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 chodź, zamienisz temu tostowi tutaj czerwone oczy.
<laughs> O nie, przecież to się wkurzy. W sumie mam to gdzieś, bo to i tak jest jakby moja wiocha.
No właśnie.
Tylko nie wiem czemu, co tobie odwaliło, że ty się tak rządzisz.
To jest moja wiocha, o czym ty mówisz?
O czym ty mówisz? To jest moja wioska, jak już to, albo jak już to nasza, ale to jest bardziej moja niż twoja.
Co? Nie, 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 to jest bardziej moja wioska, Yeti.
Nie, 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 Palionka, to jest bardziej moja wioska, a ty dawaj mi to czerwone coś. I kilo.
Zamieniaj to. No to ja ci dobra, łap ten kilo, ale oddasz mi go w tej chwili.
No oddam ci, oddam. A kurde, przecież ja nawet nie mogę. Muszę się jeszcze zbudować. Hop.
No, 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 szybko.
Jezus.
Raz, raz, dwa, nie mam całego dnia, no.
A ja nie dosięgam. Nie było blisko, było blisko.
To ja tutaj bloczek ci postawiłam.
Patrz, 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 patrz. Nie. No ale ja jestem tak blisko.
Masz bloczek ci postawiłam, ty.
A no to postaw. Aha. Faktycznie.
Jest tutaj.
Dzięki. Ale jeszcze z drugiej strony chyba, nie?
Potrzeba z drugiej strony.
Tylko to potrzebuję budulca, bo ja nie mam nic, żeby się podsadzić.
No ja nie mogę, naprawdę łatwo.
No co, no ja w ogóle nie jestem przygotowany. Ja nie sądziłem, że ty będziesz się tak zachowywać i będziesz mi rozkazywać.
Wiesz, trzeba być przygotowany na wszystko.
No nie na takie okoliczności, w szczególności, że my przecież współpracujemy. Rozumiesz?
Czy nie?
No, niby tak, no niby tak. Dobra, Yeti za karę, chodź tu.
No właśnie, palionka.
Chodź tu, rzucasz siebie tą miksturą.
No co?
Na siebie, na górę.
Co?
Już.
Nie zrobię tego.
Rzucasz.
Nie.
Jak to nie?
Nie.
A co? A czemu, bo dlaczego?
Bo czemu mam to zrobić? A co jak rzucę w ciebie? Ej, czekaj, a jak rzucę w ciebie? Dobra, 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 zrobię to, zrobię, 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 nic, nic, nic.
Co? Co? Jak rzucisz we mnie?
Rzucam, rzucam.
No.
Ej, ja nie wiedziałem, że to jest ten.
Ale pięknie, jak się czujesz?
Tragicznie, potrzebuję... Dawaj siano, gdzie jedzenie? Ej, ginę.
Nie martw się, nie zginiesz, zginiesz, aha, co pół życia.
A nie mam pół serduszka.
No, musisz być ostrożny.
Potrzebuję... Gdzie tu jest coś?
Teraz skaczesz, chodź, teraz skaczesz z czterech kratek i obrywasz pół serduszka.
Jakiś crafting? Nie.
Cztery kratki, z czterech kratek skaczesz. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery. I co, myślisz, że jest...
Ach.
Jezu! Ty wszystko wyliczyłaś, ty wszystko wyliczyłaś.
O serduszko. No oczywiście, że tak.
Jezus Maria, dlaczego? Nie no, nie mogę, tobie odwala, naprawdę. Co tu jest w ogóle?
Jestem tutaj przy tobie. Jestem tutaj przy tobie, Yeti, podeślij.
Dobra, ja tutaj... Gdzie jesteś?
Co ci jeszcze rozkazywać mogę?
No najlepiej to nic mi nie rozkazuj.
Nie, masz zgniłe mięso, masz zgniłe mięso?
<laughs> Nie mam, ale bardzo chętnie. W sumie nawet, ale tylko problem jest taki, że teraz nie jestem głodny, aczkolwiek zaraz będę, to sobie zjem. A ja lubię zgniłe mięso, ale to widzisz, w końcu coś dobrego, w końcu coś dobrego, bo ja lubię zgniłe mięso, ale na razie nawet nie jestem głodny, muszę pobiegać.
To jest dla ciebie nagroda, nie dam się to. To jest dla ciebie nagroda w sumie.
No tak, no to jest nagroda, znaczy jako taka nagroda. Chociaż jest dziwna. I ty też jesteś dziwna dzisiaj.
Dobra, dalej. Nie, to ty jesteś dziwny, Yeti, to? Dobra, wpadasz do lawy, już wpadaj do lawy.
Znowu?
Tak, bo mu powiedziałeś, że jestem dziwna.
No to... No bo jesteś.
No już w tej chwili.
O, no i super, i znowu ten. No co mam jeszcze zrobić? Może skoczyć z największego budynku?
O tak, tak, dobry pomysł. Weź tą elytrę i skaczesz z najwyższego budynku.
Nie! Ale to po co mi elytra? A to dobra.
Żebyś tam doleciał. Nie, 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 to nie jest najwyższy budynek. Hola, hola, tam jest najwyższy budynek.
No nie!
No tak, tak, już wskakujemy.
Ja nie chcę. Tragedia jakaś.
Ja ci wyleję wodę. Woda będzie, wiesz gdzie?
Jestem. No gdzie?
No właśnie, gdzie chcesz wodę, żebym ci wylała?
No to ty mi zrób jakoś tak, żebym trafił.
Tutaj, tutaj trafisz.
Gdzie?
Tutaj widzisz mnie, jestem tutaj, o.
No widzę, widzę, no. Ja mam tam trafić!
Tutaj musisz trafić. Tak, trafisz na spokojnie.
No już, na pewno. No ciekawe, jak ja mam to zrobić.
Tak, bez elytry. Bez elytry, już w tej chwili. Skoczysz.
No, a to ja muszę rozbieg.
Tak, z rozbiegiem, no.
Lecę!
Udało się, ale ledwo.
Trafiłem! A nie sądziłaś, że trafię.
No, myślałem, że zwalisz to Yeti.
No ale a ja też nie sądziłem, że trafię. Wow, wow, wow!
Ale to jest to piekielne.
No i to mi się podoba. Znaczy nie, nie podoba mi się.
No co to ma być? Ale co, że ci się podoba? Piekielne?
Nie, wiesz co? Idziemy stąd.
Jedziemy, chodź, jeszcze raz wchodzisz do lawy z elytrą tym razem.
Co? Przecież ja stracę elytrę, wiesz, jak ją ciężko zdobyć? Trzeba z tym smokiem walczyć. Ty mi ją odkupisz, albo oddasz mi swoją.
Nie odkupuję ci, haha, będziesz musiał sam zbierać kupy tylko.
Musisz to zrobić, ale czemu tobie tak palionka odwala dzisiaj? Hej!
Nie, dzisiaj ci rozkazuję ci i nie masz nic do gadania.
No właśnie.
Ja jestem królową.
No ty jesteś naprawdę jakaś dziwna, wiesz co, ta zmiana...
Musisz się ukłonić, ukłoń się tak, o.
Ale to nie wyszło ci najlepiej, ta zmiana. Jak ukłonić?
Musisz się ukłonić, to ukłonić się do...
Tobie?
Tak, mi.
Jezus Maria, no dobra. No lepiej.
Już, o, dobrze, dobry ukłon, podoba mi się, bardzo dobrze, bardzo ładnie.
Tragedia, tragedia, tragedia. Daj mi rotten flesza.
Nie dam ci.
Ale jestem głodny.
To dla ciebie dobra, nie, bo to nie jest dla ciebie żadna tortura, mi się to nie podoba.
No dobra, no to nie jest tortura, ale no wiesz, ja lubię sobie czasami zjeść.
Więc nie. No nie jest, no rozumiesz, o co chodzi. Po prostu i tak ci dałam to, i tak ci dałam to mięso.
No rozumiem, no.
Pomyśl, co jeszcze możemy zrobić. Może, o.
Nie wiem. O, w ogóle tu jest ten bałwan, on tu cały czas jest. No to jest najlepszy lodomis.
Tak, no właśnie, no nie wiem, kto go to postawił, ale trochę mnie wkurza ten bałwan.
Ale on tu jest chyba odkąd tu ten. Ale ten bałwan chyba jest tu odkąd powstała ta restauracja.
Co? Ale mnie ten bałwan wkurza, ale on jest wkurza, ale nie, ja nie wiem, w sumie to jest pierwszy bałwan, jaki widzę, więc go zostawię tutaj.
No. No to jest spoko bałwan. No.
Chodźmy tutaj do domku.
No nie.
I uwaga, musisz mi w prezencie dać 5 diamentów, to jest twoje ostatnie zadanie.
Ale tutaj nie ma diamentów.
No nie ma, bo ja się tutaj przeprowadziłam z tego miejsca.
Gdzie tu są diamenty?
No nie ma diamentów.
Ej, a daj elytrę.
Dobra. No jak muszę, to ci dam, dobra, no już.
No i fajerwerki.
Troszeczkę ci dam.
Fajerwerki? Dzięki.
Masz, wszystko ci dałam.
Dobra, widzowie, uciekamy stąd. Mam ją gdzieś naprawdę, co ona zrobiła?
Czekaj!
Ja nie mogę.
Co? Co ty gadasz?
Nara!
Co ty powiedziałeś? Wracaj tu!
Dobra, widzowie, uciekłem od niej. Co ona jest jakaś opętana i jest mega dziwna. Mam jej dosyć. Widzicie, co ona mi kazała zrobić? Jeszcze diamenty miałem jej dawać, no na pewno. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Zostawiajcie łapy w górę oraz subskrypcję. Nie wiem, co mam zrobić. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!